Ta historia rozgrywa się w Patnie, miejscowości w stanie Bihar, i dotyczy Shenaz oraz Jafaruddina. Shenaz dorastała w otoczeniu kochającej rodziny. Kiedy stała się młodą kobietą, jej rodzice uznali, że nadszedł czas, aby znaleźć dla niej odpowiedniego męża. Chcieli, aby był to ktoś dobrze wykształcony i zamożny, kto zapewni jej życie pełne szczęścia i wygody. Po długich poszukiwaniach wybrali Jafaruddina, młodego inżyniera elektryka z Lakisrai, niedaleko Patny, który miał prestiżową pracę w Arabii Saudyjskiej. Jego stabilna sytuacja finansowa była postrzegana jako gwarancja pomyślnej przyszłości. Rodzina Shenaz zaakceptowała oświadczyny, uznając to za idealne połączenie. Ślub odbył się z wielką pompą, a para rozpoczęła wspólne życie w atmosferze szczęścia. Początkowo wszystko układało się dobrze, ale z czasem Jafaruddin zdecydował się opuścić pracę w Arabii Saudyjskiej. Razem z Shenaz i ich dwoma synami przenieśli się do Noidi, gdzie szukali nowego początku bliżej ojczyzny. Przez 2 lata żyli tam, przystosowując się do nowych warunków. W miarę zbliżania się maja, a wraz z nim święta Eid, Jafaruddin zaproponował, by odwiedzili rodzinne strony. Minęło sporo czasu od ich ostatniej wizyty, a Eid wydawało się idealną okazją. Jafaruddin również ukończył budowę nowego domu, tuż obok domu rodziców Shenaz, co było możliwe dzięki oszczędnościom zgromadzonym podczas pracy za granicą. Myśl o spędzeniu Eid w nowym domu napełniała ich radością. 1 maja cała rodzina wyruszyła samolotem z Delhi do Patny, pełna podekscytowania. 2 maja, wieczorem, Jafaruddin zabrał synów na zakupy, najprawdopodobniej po prezenty i smakołyki na Eid. Później Shenaz przygotowała dla męża wystawną kolację, w tym jego ulubione danie kurczaka biryani. Zjedli wspólnie kolację, po czym Jafaruddin udał się na spoczynek. Następnego poranka ich starszy syn obudził się wcześniej niż inni i postanowił zajrzeć do pokoju ojca. To, co tam zobaczył, było przerażające. Ciało jego ojca leżało bezwładnie na podłodze, a obok znajdował się zakrwawiony szybkowar, który najwyraźniej posłużył za narzędzie zbrodni. Wstrząśnięty chłopiec wydał przeraźliwy krzyk, który natychmiast obudził resztę rodziny. Shenaz i inni domownicy przybiegli na miejsce, a wieści szybko rozprzestrzeniły się po okolicy. To, co miało być radosnym czasem przed Eid, zamieniło się w czas żałoby. Wezwano policję, która szybko przybyła na miejsce, zajęła się ciałem i skierowała je na sekcję zwłok. Rozpoczęto śledztwo, podczas którego przesłuchano członków rodziny i sąsiadów. Syn opowiedział funkcjonariuszom, jak obudził się rano i odkrył ciało ojca. Następnie poproszono Shenaz, by wyjaśniła wydarzenia poprzedniego wieczoru, zaczynając od wspólnego wyjścia na zakupy przed Eid. Po powrocie do domu rodzina zjadła wspólną kolację i wszystko wydawało się w porządku.
Jednak około godziny 3 nad ranem Shenaz obudziły dziwne dźwięki. Zaniepokojona wstała z łóżka, by sprawdzić, co się dzieje. Kiedy tylko opuściła pokój, dwóch nieznajomych nagle ją zaatakowało. Chwycili ją gwałtownie, zrywając jej biżuterię, a jeden z napastników zakrył jej nos dłonią, na której wyczuła dziwną substancję. Nim zdążyła zareagować, straciła przytomność. Początkowo policja podejrzewała, że to był zwykły rabunek, jednak szybko pojawiły się wątpliwości. Oprócz naszyjnika Shenaz, nic innego nie zostało skradzione, co wzbudziło podejrzenia. Dlaczego intruzi mieliby kogoś zabić, nie zabierając innych cennych przedmiotów z domu? Funkcjonariusze zaczęli zastanawiać się nad innym motywem. Jeden z nich zauważył, że napastnicy mogli nie przyjść wyłącznie po łupy, lecz kierować się osobistą wrogością lub chęcią zemsty. Policja rozpoczęła dokładne przesłuchania rodziny i sąsiadów, szukając wszelkich tropów. Ustalili, że Jafarudin, mąż Shenaz, większość życia spędził poza stanem Bihar, pracując daleko od domu. Z tego powodu nie miał wielu znajomych w okolicy ani, jak się wydawało, żadnych wrogów. Co więcej, pomimo wartościowych przedmiotów znajdujących się w domu, poza naszyjnikiem Shenaz, nic innego nie zostało skradzione, co dodatkowo komplikowało sprawę. Policjanci zaczęli rozważać, w jaki sposób napastnicy mogli dostać się do domu. Po dokładnych oględzinach odkryli, że jedynym możliwym wejściem były główne drzwi. Nie znaleziono żadnych śladów włamania, drzwi nie były wyważone, okna nie były rozbite, a zamki nie zostały sfałszowane. To sugerowało, że osoba, która weszła do domu, znała mieszkańców i nie miała problemu z uzyskaniem dostępu. W związku z tym policja rozważała możliwość, że sprawcą mógł być ktoś z rodziny. Pomimo wielokrotnych przesłuchań Shenaz i innych członków rodziny, funkcjonariusze nie mogli znaleźć jednoznacznych odpowiedzi. Zdeterminowani, aby kontynuować śledztwo, poprosili Shenaz o jej telefon komórkowy, co mogło dostarczyć dodatkowych tropów. Bez wahania przekazała im swojego iPhone'a, który, jak wspomniała, był prezentem od męża. Policja dokładnie sprawdziła telefon oraz historię połączeń, lecz nie znalazła niczego podejrzanego. Funkcjonariusze byli coraz bardziej zdezorientowani, ale nie mogli pozbyć się podejrzeń, że ktoś z bliskiego otoczenia mógł być zaangażowany w tę sprawę. Szybko wykluczono małe dzieci, które były zbyt młode, aby mogły być zamieszane w przestępstwo, jednak wciąż badano wątek związany z Shenaz. Policja postanowiła przeprowadzić bardziej dyskretne śledztwo, pytając sąsiadów i krewnych o różne szczegóły, starając się nie wzbudzać podejrzeń.
Pytali o związek Shenaz i Jafaruddina, o to, dlaczego Jafaruddin zrezygnował z pracy w Arabii Saudyjskiej i wrócił do Indii, a także dlaczego para postanowiła zamieszkać w Noida. Podczas śledztwa policja odkryła interesujące fakty. Okazało się, że to był pierwszy raz od 2 lat, kiedy Jafaruddin zdecydował się świętować Eid w pobliżu rodzinnego domu Shenaz. Funkcjonariusze zaczęli zastanawiać się, dlaczego akurat w tym roku postanowił wrócić. W miarę jak dochodzenie posuwało się naprzód, na jaw wychodziły coraz bardziej złożone szczegóły dotyczące przeszłości Shenaz. Policja odkryła, że w czasach szkolnych Shenaz miała bliski związek z chłopakiem o imieniu Kamal. Spędzali ze sobą dużo czasu, a ich przyjaźń szybko przerodziła się w coś więcej, co stało się tematem plotek w całej szkole. Oboje otwarcie okazywali sobie uczucia, chodząc trzymając się za ręce, co wzbudzało kontrowersje wśród uczniów i nauczycieli. Problem w końcu dotarł do dyrektora, który uznał, że ich zachowanie stanowi zły przykład dla innych. Dyrektor zorganizował spotkanie z rodzicami obojga uczniów, ostrzegając ich, że szkoła jest miejscem nauki, a nie romansu. Jednak mimo upomnień, Shenaz i Kamal nie zmienili swojego zachowania, co ostatecznie doprowadziło do ich wydalenia ze szkoły. Po tym incydencie Shenaz przeniosła się do innej szkoły, a Kamal na pewien czas kontynuował naukę, zanim postanowił pracować, aby zaoszczędzić pieniądze na ewentualne małżeństwo z Shenaz. Związek ten jednak stał się powszechnie znany w ich okolicy, co wzbudziło niezadowolenie rodziny Shenaz, gdy w końcu dowiedzieli się o relacji córki z Kamałem. Głównym problemem była różnica w statusie majątkowym, rodzina Shenaz była zamożna, podczas gdy Kamal pochodził z biednej rodziny i nie osiągnął niczego znaczącego w życiu. Rodzina Shenaz nie chciała, by ich córka wyszła za mąż za kogoś, kto był bezrobotny i pozbawiony perspektyw. Obawiali się, że ten związek mógłby zaszkodzić jej przyszłości, dlatego zaczęli szukać dla niej bardziej odpowiedniego kandydata. Z powodu złej reputacji związanej z relacją Shenaz i Kamele, znalezienie męża w najbliższej okolicy było trudne. W końcu, za pośrednictwem krewnych, rodzina Shenaz dowiedziała się o Jafaruddinie u inżynierza elektryku pracującym w Arabii Saudyjskiej, który cieszył się dobrą reputacją i zarabiał solidne pieniądze. Jego rodzina szybko zaakceptowała propozycję małżeństwa, a Shenaz i Jafaruddin pobrali się. Po ślubie Jafaruddin wrócił do Arabii Saudyjskiej, pozostawiając Shenaz w Indiach. W tym czasie Shenaz odnowiła kontakt ze swoim dawnym ukochanym, Kamałem. Powoli ich relacja znów nabrała intensywności, podczas gdy Jafaruddin, spędzając w Arabii Saudyjskiej 11 miesięcy w roku, nie był świadomy tego, co się działo. Shenaz i Jafaruddin mieli już dwóch synów, a ponieważ Jafaruddin nie mógł sprowadzić rodziny do Arabii Saudyjskiej, postanowił kupić ziemię obok domu teściów i wybudować tam dom, aby Shenaz i dzieci mogli mieszkać blisko jej rodziny. Jego planem było, aby w razie potrzeby teściowie mogli pomagać jego żonie i dzieciom.
Zbudował więc dom, ale w międzyczasie uczucie Shenaz do Kamela rosło. Kamal regularnie odwiedzał Shenaz w jej domu i spędzał z nią czas, co dodawało sprawie jeszcze więcej tajemniczości i komplikacji. Z biegiem lat synowie Shenaz zaczęli dorastać, a Kamal coraz częściej odwiedzał ich dom. Młodszy syn, zbyt mały, by zrozumieć sytuację, zaczął nazywać Kamela Kabu ojcem. Kamal nawet powiedział starszemu synowi, aby również nazywał go Kabu, podczas gdy prawdziwy ojciec, Jafarudin, wciąż pracował w Arabii Saudyjskiej, nieświadomy, co się dzieje. Starszy syn, coraz bardziej świadomy, zaczął dostrzegać, że coś jest nie w porządku w relacji między Kamałem a jego matką. Zaczęły go niepokoić częste wizyty Kamele, więc postanowił wspomnieć o tym ojcu podczas rozmów telefonicznych. To doprowadziło do kłótni między Shenaz a Jafarudinem. Jafarudin, zaniepokojony relacją żony z Kamałem i zmęczony problemami w pracy, postanowił wziąć urlop i wrócić do domu, aby osobiście porozmawiać z Shenaz. Podczas tej wizyty Jafarudin próbował wyjaśnić żonie, że mają dwójkę dzieci i wspólną przyszłość, której nie powinna zaprzepaścić. Jednak Shenaz, zakochana w Kamału, nie była w stanie tego zrozumieć. Zamiast spojrzeć na sytuację oczami męża, zaczęła postrzegać go jako wroga. Mimo wszelkich starań Jafarudin nie mógł jej przekonać do zmiany zdania. Nadal miał nadzieję, że może się zmienić, lecz coraz bardziej uświadamiał sobie, że Shenaz jest nieugięta. W końcu Jafarudin postanowił zrezygnować z pracy w Arabii Saudyjskiej, by ratować swoje małżeństwo. Przeprowadził się do Indii i znalazł pracę w Noida. Tym razem sprowadził ze sobą żonę i dzieci, aby zamieszkali razem, z dala od Patny. Postanowił, że po tej przeprowadzce nie pozwoli Shenaz wrócić do rodzinnego miasta, wierząc, że oddalenie od Kamele może pomóc ich relacji. Przez 2 lata Shenaz pozostawała w Noida, a Jafarudin zaczął wierzyć, że relacja z Kamałem zakończyła się, a jego żona zapomniała o swoim dawnym kochanku. Przez te 2 lata Jafarudin bacznie obserwował żonę i nie zauważył niczego podejrzanego. Wierzył, że Shenaz zmieniła się na lepsze. Pewnego dnia, pewny tego, że ich problemy należą do przeszłości, zaproponował, aby wspólnie pojechali do Patny na świętowanie Eid z rodziną Shenaz. Był to pierwszy raz od lat, kiedy Jafarudin zdecydował się spędzić Eid w domu teściów. Shenaz wydawała się szczęśliwa, słysząc ten pomysł. Jafarudin, pełen zaufania do żony, podarował jej iPhone'a w prezencie, będąc pewnym, że nie ma nic do ukrycia. Nie wiedział jednak, że Shenaz potajemnie używała innego telefonu, który Kamal dał jej kilka lat wcześniej. Telefon miał kartę SIM zarejestrowaną na nazwisko kogoś innego, co miało zapewnić dyskrecję. Shenaz używała tego ukrytego telefonu do rozmów i wymiany wiadomości z Kamałem, kiedy była sama w domu, upewniając się, że Jafarudin nigdy o tym nie dowie się. Przez ostatnie 2 lata Jafarudin żył w przekonaniu, że ich małżeństwo jest w porządku i że Shenaz zakończyła relację z Kamałem.
Szenac z kolei była przekonana, że wszystko przebiega zgodnie z planem i że w końcu udało jej się uciec od problemów. Gdy nadarzyła się okazja, Szenac skontaktowała się z Kamałem i zaproponowała, aby wykorzystali zbliżające się święto Eid do realizacji ostatecznego planu pozbycia się Jafarudwina na zawsze. Szenac chciała zabić Jafarudwina, aby ona i Kamal mogli być razem, pobrać się i żyć szczęśliwie. Kamal, który przez lata czekał na taką możliwość, natychmiast zgodził się na ten plan. Wszystko zostało dokładnie przygotowane. Kamal szczegółowo wyjaśnił plan Szenac, a oboje byli gotowi na realizację. Rano 1 maja Szenac, Jafarudin i ich dzieci polecieli do Patny, niczego nieświadomi tragicznego biegu wydarzeń, który miał nastąpić. Tego wieczoru Jafarudin zabrał swoich synów na zakupy z okazji Eid. Gdy tylko opuścili dom, Szenac natychmiast zadzwoniła do Kamele i zaprosiła go do środka. Kiedy Jafarudin był nieobecny, ukryła Kamelę w jednym z pokoi. Po powrocie Jafarudina wraz z dziećmi, rodzina wspólnie zjadła kolację, a synowie szybko poszli spać. Szenac miała zaplanowany atak na męża tej nocy, licząc na to, że dzieci pozostaną we śnie i nie będą świadkami wydarzeń. Aby wprowadzić swój plan w życie, Szenac zaczęła kłótnię z Jafarudinem o coś błahego. W trakcie sprzeczki zasugerowała, aby Jafarudin spał w salonie. Jafarudin, zirytowany, zgodził się i powiedział, że nie będzie spał z nią i dziećmi. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że to wszystko było częścią misternie przygotowanego planu morderstwa. Około 3:00 nad ranem, kiedy Jafarudin pogrążony był w głębokim śnie, Szenac cicho wyprowadziła Kamelę z jego kryjówki. Przynieśli szybkowar z kuchni, który miał posłużyć jako narzędzie zbrodni. Oboje postanowili nie używać noży ani innych ostrych narzędzi, obawiając się, że śledztwo mogłoby ich z nimi powiązać. Inspiracje czerpali z kryminałów, które oglądali, gdzie używano podobnych metod. Uznały, że ciężki szybkowar będzie skuteczny. Silnym ciosem zaatakowali Jafarudwina, gdy spał, upewniając się, że skutecznie pozbawią go życia za pierwszym razem. Kiedy cios został zadany, kontynuowali ataki, uderzając wielokrotnie, aż byli pewni, że Jafarudwin nie żyje. Około 3:30 rano, kiedy dom nadal pogrążony był we śnie, Kamal szybko opuścił miejsce zdarzenia, a Szenac zamknęła drzwi i cicho wróciła do swojego pokoju. Jej plan zakładał, że poczeka, aż rano jej synowie obudzą się i znajdą ciało ojca, po czym będzie mogła przedstawić zmyśloną historię o napadzie. Kiedy nastał poranek, starszy syn odkrył martwe ciało ojca, a Szenac była gotowa, aby opowiedzieć swoją wersję wydarzeń.
Twierdziła, że do domu wtargnęło dwóch intruzów, którzy zaatakowali ją, ukradli jej łańcuch, a potem zabili jej męża, po czym uciekli. Jednak jej historia miała luki. Poza łańcuchem Shenaz nic innego w domu nie zostało skradzione, co natychmiast wzbudziło podejrzenia policji. Funkcjonariusze szybko zauważyli, że motyw rabunku był mało wiarygodny, a szczegóły ataku wskazywały na bardziej osobiste pobudki. Historię, którą Shenaz ułożyła, aby zmylić policję, łatwo można było podważyć, co doprowadziło do odkrycia prawdy. Kluczowym dowodem okazał się drugi telefon, który Shenaz ukrywała przed Jafaruddinem. Na telefonie, którego używała do potajemnych rozmów z Kamałem, znajdowały się rejestry połączeń i wiadomości, które stały się decydującymi dowodami w śledztwie. 10 maja 2022 roku Kamal i Shenaz zostali aresztowani. Obaj stanęli przed sądem, a ich proces wciąż trwa. Obecnie Shenaz i Kamal przebywają w więzieniu w Patnie, a ich dwaj synowie zostali pozbawieni ojca. Jafaruddin był pracowitym człowiekiem, który chciał jedynie utrzymać swoją rodzinę i zapewnić jej szczęście. Teraz jego synowie stracili ochronę ojca, a nie wiadomo, jak długo Shenaz i Kamal będą odbywać wyrok.